Co rok startujemy nową rajdówką, dlatego że lubimy się uczyć, lubimy nowe wyzwania, lubimy poznawać te same trasy, no lub inne, ale w nowym wozie, przy nowych warunkach, w nowej atmosferze i w nowym otaczającej nas perspektywie. Znaczy na pewno tak, na pewno brakowało nam tego czasu, brakowało nam tej atmosfery, wiesz, tego całego klimatu. Co robiliśmy przez ten czas? W sumie wiesz, mamy tyle swoich zajęć, tyle swoich obowiązków i tyle swoich wszystkich innych rzeczy, bo przecież logiczne, że my z tego nie żyjemy, że na brak zajęć na pewno nie narzekaliśmy, a takiego stricte rajdowego, no to <laughs> graliśmy. I w sumie tyle, no nic więcej ku temu żeśmy robili. No trochę testowaliśmy samochód z różnym skutkiem. W sumie tak naprawdę to czekamy tego jutrzejszego dnia, żeby zobaczyć, jak naprawdę to auto będzie się zachowywało, jak nam będzie jechało i wiesz, jak nam się będzie w nim naprawdę jechało. W sumie to jest taki główny wyznacznik tego wszystkiego, te pierwsze jutrzejsze kilometry OS-owe, no nie? Tak, zmieniamy klasę, to jest po pierwsze, zmieniliśmy samochód, zmieniamy klasę, ale w sumie jest to dla nas jest to o tyle trudna sytuacja, że my w sumie wchodzimy w klasę, która ci ludzie, którzy w tej klasie jadą, jadą od początku tego cyklu. To w sumie wiesz, to jest nasz jakiś debiut w tej klasie i jak gdyby, no zobaczymy, ile to doświadczenie, które zdobywaliśmy w klasach niższych, będzie nam, przełoży się na wyniki, na osiągi w tej klasie. No na pewno mamy świadomość tego, że będzie to trudny sezon dla nas, trudne rajdy, na pewno, wiesz, zupełnie inne patrzenie na wyniki, zupełnie inne gonienie tej czołówki niż do tej pory, bo w sumie w tamtych, no, my w jakiś sposób żeśmy sobie sami to tempo dyktowali. Tutaj będzie to zupełnie inna sytuacja, tym bardziej, że no, konkurencję mamy naprawdę srogą i mocną w tej klasie, no nie? Choćby, nie wiem, no, choćby już nie tylko mówimy tutaj o personaliach, ale również i o samochodach, bo przecież ten Ford Mercury jedzie w naszej klasie, także no, na pewno nie będzie łatwo, tak? Znaczy wiesz, to nie jest tak, że to jest za każdym razem gaz do dechy i niech się dzieje co chce. No, my mimo wszystko naprawdę kalkulujemy i wiesz co, i próbujemy zrozumieć to, gdzie można dać ten gaz do dechy, a gdzie tego gazu do dechu nie można dać lub wiesz, co nas rozprasza, żeby ta jazda szła płynna. My generalnie skupiamy się na tym, żeby nam ta jazda sprawiała frajdę. Nam, kibicom, wiesz, my naprawdę mamy tyle wszystkich swoich problemów w ciągu dnia, że nie przyjeżdżamy się tutaj męczyć. My się przyjeżdżamy tu naprawdę bawić i głównym celem, który przyświeca nam, to jest naprawdę zabawa za kierownicą, czy też u mnie na tym prawym fotelu, żeby, wiesz, fajnie trafić w tempo i pojechać fajny rajd, a cała reszta to jest już, wiesz, jak gdyby drugi plan. No. Nie skupiamy się na tym. Na pewno nie mamy żadnego doświadczenia w Polonezie, tak? To jest pierwszy rajd i od razu rajd rzeszowski. No, nie jest to najłatwiejszy rajd, nie oszukujmy się, ale już w zeszłym roku startowaliśmy autem tylnio-napędowym, no tutaj w tym Rzeszowie z różnym skutkiem, bo mieliśmy i problemy techniczne i tam nam udało się wypaść z trasy, rzecz jasna, ale generalnie, wiesz co, czy patrzymy na to, że zmieniło się auto i zmieniła się perspektywa? Raczej nie, no. My nawet nie opisywaliśmy od nowa wszystko, co mogliśmy posłużyć się notatkami w pewien sposób z zeszłego roku, ale nie, bo opisywaliśmy wszystko od nowa, żeby wiesz, cały czas czuć tą jazdę i widzieć te zakręty i widzieć tam, gdzie można pojechać, a gdzie naprawdę pojechać no, będzie ciężej.